Hej, o Boże drogi. Jak już pewnie widzicie po tytule, tak, King Apdo, kolejna animacja i te sprawy. Ja nie wiem. <laughs> Więc krótkie wyjaśnienie. Owszem, mówiłam, że robię przerwę na kanale, ale nie spodziewałam się, iż Apdo no, kolejną animację wypuści. I jak tutaj widzę Coming For You, moja ulubiona piosenka od Neffexa. I już po miniaturce widzę, że to będzie jakieś backstory według mnie. Bo o ile mnie wzrok nie myli, Apdo ma tutaj normalne oczy, żyje Sharpwind i mamy Herobrine'a. No więc <laughs> no co ja będę, Jezus Marian. Miki o pierwszej w nocy to nagrał, u mnie jest 16 prawie. Więc trochę taka różnica. Zobaczymy na koniec, jak to będzie i w ogóle kamerka, mam nadzieję, że się nagra. Zmieniałam jakoś jej tam rozmiar, pewnie będę wydłużona czy coś, ale to nieważne. Oświetlenie też jest złe, wiem o tym, dobra. Przechodzimy do animacji. O matko. Będzie opera, bo ja uwielbiam. Ale Boże, co się dzieje? No nie! Internet! Nie teraz! Proszę. No, ładuj się. Dzięki. Coming for you, better back down, 'cause I'm coming for you.
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say.
A? To jest Abdo?
Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name.
Ej, co tu się dzieje?
Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have.
O matko.
Fear of growing older, chip all on my shoulder.
Upgrade mocy. Tak, to Abdo.
Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant.
Ja teraz nic nie rozumiem.
I'm losing my innocence, and you don't know my intent.
You know my intent.
And now you better back down, 'cause I'm coming for you.
Abdo, czekajcie.
Better back down, 'cause I'm coming for you.
Ja znam ten zamek.
Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.
Jak ten czas nie tak. Będzie jakiś backstory czy coś? No Jezu, Abdo się poprawił w animacji. Oho. Co się dzieje?
I'm sick of feeling like I'm no one lately.
Incredible tylko.
I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own.
Co?
And I will let them know when the lights shine bright.
Co się tu dzieje?
Look pale as a ghost to all those opposed.
To nie jest żadne backstory.
I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant.
Czy jest? Ja nie wiem już.
I'm losing my innocence, and you don't know my intent.
Ja już nic nie wiem.
And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.
Moment, Herobrine żyje, więc...
Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.
Co się dzieje? O! Perfekto. Brawo, Miki. Postarałeś. No. No, oj. Halo, where is Sharpie? O, jest. What the hell?
And dissonant. I'm losing my innocence.
Apdo. Nie wiem. Albo ja cię zamorduję, albo Miki. Nie wiem, kto będzie pierwszy. <laughs> Ale tak. To jest... <laughs> Nie mam słów. Tak szczerze. No sami możecie zobaczyć. Ten początek mnie intryguje, bo widać, że to jest jakby po bitwie, ale jak dobrze wiemy z poprzedniej animacji, Apdo umarł na moście. Nie, czekaj. Boże, już mi się przypomniał, przecież on ożywił wtedy Herobrine'a. I to co się stało? Halo, policja! Czekajcie, muszę sobie to położyć. On, Apdo, obudził się na jakimś polu. Wszyscy nie żyją, z tego co widzę. Po czym on poszedł do zamku, którego ja znam z jego dawniejszych animacji, z tego co teraz mi się przypomina. Albo to jest ten sam zamek, co wtedy Skips i Aston poszli do tego króla. Nie wiem już, bo nie pamiętam. Po czym tam znajduje go Sharpwind, który jakimś cudem wrócił i żyje.
A potem walczą z hordą Herobrine'a. I albo coś tu się dzieje i Apdo znowu zmienił jakąś fabułę, albo to jest po prostu jakiś backstory. Ale ja już nie wiem. I Matko Bosko kochana. Moment. Opis. O, nie. Episode 1? What? To jeszcze lepiej mi Wojna pomiędzy królem Gór of the Hill, nie wiem, nie pamiętam, i Herobrine'em zakończyła się. Herobrine wygrał bitwę. Król był ostatnim ocalałym. Czy, co? Wait, czytajmy dalej. He went back to his castle, but little did he know it was attacked by monsters. Okej, został zaatakowany przez potwory. Po unieszkodliwieniu ich dostał arrow, strzałą, znaczy. Tajemniczy mężczyzna o imieniu Sharpwind ocalił życie Kinga, króla. Herobrine znalazł Kinga. Czekaj, chyba, czekajcie, chyba King to imię, że tutaj w tym znaczeniu. I próbował go wykończyć, ale Sharpwind zatrzymał to. Bitwa nie zakończy się, dopóki król nie umrze. Okej. Sorry, YouTube is going on, but I have a lot of free time. School and work have been taking a lot of my free time. No okej, dobrze, u mnie też. I hope I enjoy Nef series! <laughs> Czyli to jest kompletnie nowa seria, nie mająca kompletnie powiązania z poprzednią historią. Dobrze wiedzieć. <sighs> Okej, czyli nowa historia. I mamy King Apdo, który jest królem. Sharpwind ocalił jego życie. Herobrine poluje na Kinga i co? I chyba tyle. Na razie. <laughs> Tak. Jeszcze nie mam polskich komentarzy z tego, co widzę. Ale pewnie dzisiaj znajdę. O Jezus Marian. Salut. <laughs> Nie. O matko. Więc tak. No, sami widzicie. To nowa seria. Ja jestem podjarana.
Jak flaki z olejem. Więc tak, pewnie Miki tam za jakiś czas pewnie da ten, jak to się mówi, da swoją reakcję. No on był szybszy, że tak powiem, się nie mógł doczekać, jak mi napisano na Discordzie. Ale uwielbiam tą nutkę. Better back down, 'cause I'm coming for you. Lepiej zejdź na ziemię, bo idę po ciebie. Tak to się tłumaczy dosłownie. Dobra. Nie wiem, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć, bo jak widać, nowa seria, czyli tak, Abdu jest w roli króla takiego, czyli w sumie to mogła oznaczać ta korona, tak? Gdzie ta korona? Halo? Policja? Tak, tu jest ta korona. Czyli Apdo jest królem. Nie wiem, on jakoś mi nie pasuje do roli króla, nie wiem czemu. Ale no cóż, to fabuła po prostu. Pytań na razie nie mam, bo tak naprawdę nie ma na razie tutaj jakichś teorii spiskowych czy czegoś, bo to jest dopiero pierwszy epizod. Mam po prostu tak, wojna między Herobrine'em a królestwem, znaczy królestwem, no między, Boże, Abdu, po prostu. <laughs> Nie wiem, jak to wymawiać teraz, szczerze. Jest ta bitwa. Tutaj nie ma wątku braci King, braci Abdu i Sharpwinda. W sumie nawet chyba tak dla mnie jest lepiej. Mniej skomplikowanie, może tak. I co poza tym? No Herobrine poluje na Abdu i tyle wiemy. Więc tak, ja z tym radosnym akcentem. <laughs> A nie no, fantastyczny skin tego Herobrine'a. I albo Apdo skorzystał z riga od Skibza, albo stworzył własny. Zobaczymy. Znam ten pack. Mam go. <laughs> Dobra, nie. Tym radosnym akcentem kończymy. Pewnie wrzucę to za jakieś 15 minut, jak mi się film prześle. To byłoby na tyle. Dzięki i bajo.